Droga do Lorki prowadziła przez Brechta i przez Müllera. W poszukiwaniu tekstów zawsze dla Igora i dla mnie jest ważne, że szukamy z jednej strony mocnego, wyrazistego, poetyckiego języka, a z drugiej strony tekstu, który daje nam możliwość zderzenia się z tymi tematami, które nas otaczają, które nas gryzą, które nas ciekawią.
Dzień dobry. Dobre to mają tylko piękne dziewczyny.
To jest bardzo poetycki tekst, zresztą Lorca miał taki temperament niezwykle liryczny i Andaluzja. Natomiast od razu miałem poczucie, że pod tym bardzo poetyckim, delikatnym tekstem, gdzie są pi- piosenki, zaśpiewy, że tam kryje się masa takiego ostrego mięsa, masa krzywdy, upokorzenia, niesprawiedliwości, takich bardzo silnych, emocjonalnych napięć.
Platać warkocze i podawać nam wodę w swoich ustach. Tak to już jest na tym świecie! W waszym świecie, bo nie w moim.
Wiesz, nie trzeba było dużo współcześnie tak naprawdę. Biorąc ten tekst do pracy, było jasne, że wybrzmiewa w nim wszystko, co teraz nas otacza. Zresztą poza cięciami reżyserskimi tego tekstu nie zmienialiśmy. Jest nowe tłumaczenie, zrobione jak gdyby niedawno, rzeczywiście bardzo dobre, bardzo mocne, współczesnym językiem. Nie, jakby nie, od, nie odkrywa się ono jakby w takiej dziwnej wiejskiej kulturze, tylko właśnie tu i teraz. A dodaliśmy do tego, poza Müllerem, też parę niewiele zdań, które znaleźliśmy przede wszystkim na forach internetowych niepłodnych kobiet.
Przygotowując się do, do pracy nad Yermą, bardzo szczegółowo prześledziłem setki wątków na forach internetowych kobiet niepłodnych. I to mi otworzyło oczy na cały świat, który nie jest mi dostępny i nie będzie dostępny, ale zależało mi na tym, żeby parę zdań z tych, z tych tekstów padło, więc to moglibyśmy uznać za, za jakieś uwspółcześnienie, choć mi tam zależało na czymś innym, na tym, żeby pokazać, w jaki sposób medycyna i takie nowe technologie medyczne interweniują w, w nasze życie, w życie kobiety również dzisiaj.
Ostatni raz odprawiałam modry z żebraczką, która była jałowa dłużej od ciebie i jej brzuch tak cudownie zaowocował, że urodziła dwoje dzieci, tam w dole rzeki.
I przyszła na własnych nogach z nad rzeki i nic się jej nie stało?
Pan Bóg jest Panem Bogiem.
Bardzo chciałam się zmierzyć z tą rolą. Też dlatego, że jestem matką i wydaje mi się, że rozumiem, co to znaczy nie mieć dziecka i jaka to jest, jaka to może być strata.
Jeśli spojrzymy na Andaluzję jak gdyby lat trzydziestych lub nawet wcześniej i spojrzymy na naszą dzisiejszą polską rzeczywistość, na nacisk, jaki społeczność, Kościół, polityka mają na życie prywatne i jaką rolę, co na przykład Kościół tutaj gra i jak bardzo on dręczy człowieka i szczególnie jeśli chodzi o temat kobiety, jej decyzyjności i jej em, możliwości wyboru i decyzji na wobec swojego ciała, to się okazuje, że ta średniowieczna Andaluzja istnieje dzisiaj w Europie, tutaj po tej stronie Odry. Yerma ma jak gdyby tylko jedną możliwość decyzyjności o sobie, to jest poprzez morderstwo swojego męża. I em, tutaj widocznie jest jak gdyby też problem, e, tragedia zapisana w tym tekście. Jakby ona się nie zdecydowała, zawsze to będzie zła decyzja. Moim zdaniem jest to wyzwolenie i równocześnie skazanie się na wieczną samotność. Czyli e, tutaj pojawia się znowuż ten wątek tragiczny. Yerma wyzwala się i tym samym skazuje się. I to nawet nie chodzi o to, że mogłaby pójść do więzienia, tylko ona wyraźnie mówi: zabiłam swoje własne dziecko, nigdy więcej już nie będzie miała mężczyzny, nie będzie się z nikim łączyć. Do końca świata będzie sama. Także e, tak uzyskana wolność może być tylko pełna goryczy.